Cześć! W tym odcinku chciałbym Was zabrać na charytatywne seminarium, które miało miejsce w Poznaniu. Jeden z naszych kolegów z maty jest strażakiem i ucierpiał w trakcie akcji ratowniczej. W związku z tym Filip Sadowski oraz Adam Wardziński zorganizowali wydarzenie, podczas którego zbieraliśmy środki na leczenie i rehabilitację Jędrzeja. W trakcie pożaru ucierpiało wielu strażaków, a dwóch straciło życie. W opisie znajdziecie link do dokładniejszych informacji oraz do zbiórki, z której fundusze będą przeznaczone w stu procentach dla strażaków i ich rodzin.
A co, przede wszystkim bardzo Wam wszystkim dziękuję za przybycie. Byłem wczoraj u Jędrka osobiście w szpitalu i generalnie jest dużo lepiej z nim. Ma e, popalone ręce, oparzenia trzeciego stopnia, trochę twarz, teoretycznie drugiego stopnia, ale wygląda naprawdę całkiem nieźle. E, no i co? No i psychicznie się składa z tej traumy, którą przeżył i w sumie nie tylko on w ten ubiegły weekend. Także my tu jesteśmy po to, żeby po pierwsze pokazać wsparcie naszym ludziom, po drugie też uczcić tych, którzy niestety na tej akcji polegli. Także chciałbym zacząć teraz od minuty ciszy dla tych chłopaków, którzy z tej akcji nie wrócili. I zrobimy tak. Pierwszą godzinkę Adaś poprowadzi parę rzeczy technicznych. W pierwszej ławce stoi puszka, do której śmiało możecie się wrzucać. Ja jutro się widzę z partnerką Jędrzeja i całe te środki przekażę jej. Przekazuję głos do studia.
Dobra, zobaczcie. Wybrałem, e, wybrałem na dzisiaj kilka, kilka technik e, z jednej z moich ulubionych koncepcji, czyli John Wayne Sweep albo Knee Lever, e, w zależności kogo, kogo oglądacie, kogo słuchacie. E, z kilku względów. Raz, e, technika jest dosyć, e, dosyć prosta, łatwa do zrozumienia. W tych przypadkach chodzi mi tylko o to, żeby Radek nie był w stanie położyć tej ręki tutaj i się nią podeprzeć. Kolano zaczynam podnosić do góry. Tak? Jak kolano idzie do góry, upewniam się, że tutaj dociskam stopę do maty. W momencie, kiedy to kolano dochodzi już prawie do jego korpusu, robię most. Będziecie starali się złapać kontrolę dwa na jeden. Tak? Czyli zobaczcie, w ten sposób, jakbyście łapali kebab. Taki duże rolo. <laughs> Tak? I teraz ciągniemy ruch na drugą stronę. Przeciwnik nam się podparł, tak? I teraz to podparcie powoduje, że nie jestem w stanie dalej pociągnąć ruchu do boku, ale mogę przekierować ruch i teraz zobaczcie, w tył. Mogę usztywnić tą rękę, usiąść, pchnąć to do tyłu.
Zawsze będzie odbijał na tą stronę i będzie próbował tą bazę sobie polepszyć. Tak? Więc możemy na to liczyć, że zawsze po wybiciu z balansu on będzie wracał na tą stronę i będzie starał się albo położyć oba kolana na matę, albo ewentualnie odstawić tą nogę i położyć stopę na macie. Zabieram stopę z tej kontroli tutaj i stawiam ją sobie na jego biodrze. Od razu druga noga idzie wysoko, podbija jego bark w stronę mojej klatki i zahaczam się piętą. Teraz szukam sobie jego nadgarstka albo rękawa, złapię głowę, zabieram nogę, zobaczcie, kolano do klatki, wrzucam ją przez jego bark na plecy.
Jak widać, ludzi było naprawdę całkiem sporo, a po części technicznej dzieliliśmy się na grupy i robiliśmy sparingi. Pierwszy sparing zaczęliśmy na siedząco. Mój partner od razu wkręcił się do berimbolo i próbował zająć moje plecy. Żeby temu zapobiec, skontrolowałem jego kostkę, a następnie zacząłem wysuwać moje biodra w taki sposób, żeby znowu znaleźć się plecami na macie i jednocześnie mieć pozycję do taktarowa. Przeciwnik się obkręcił i znalazł na górze, ale ja cały czas tam miałem kontrolę nad jego stopą. Żeby uciec z ataku, zaczął się obkręcać, a ja się skupiłem na tym, żeby cały czas zachować ciasną kontrolę. Też się obkręciłem i jeszcze bardziej poprawiłem pozycję. Swoimi nogami zablokowałem biodra przeciwnika, przez co nie mógł się zbliżyć do mnie, stworzyłem odpowiednie napięcie na stopie i powoli dokładałem coraz więcej presji, aż udało się poddać za pomocą taktarowa. Kolejna akcja i kolejna próba berimbolo. Znowu chciałem skontrolować stopę, jednak tym razem partner już ją mocno chował. Dlatego odbiłem swoimi biodrami na drugą stronę, żeby mój ciężar ciała był na nodze przeciwnika. Następnie trochę poprawiłem pozycję, tak żeby kontrolować nogę, która jest wpięta, a następnie zacząłem się obkręcać, żeby uciec. Cały czas tworząc ramę na biodrach przeciwnika, żeby na pewno nie zajął dalej dosiadu ani pleców. Próbował dalej przejść do północ-południe, ale nogą złapałem połączenie z ciałem i wróciłem do frontu.
W kolejnej akcji partner chciał zaatakować moją nogę, a ja wykorzystałem to, żeby wstać i zesmaszować jego nogi. Niestety potem wyszliśmy z kadru. Więc czas na walkę numer dwa. Partner walczył z góry, a ja pracowałem odwrotną delarivą. Chciałem się pozbyć jego chwytu na mojej ręce, jednak poczułem, że jest bardzo silny, więc zamiast się szarpać, to wykorzystałem ten chwyt przeciwko niemu, sweepując za pomocą motyla. Partner próbował wstać, a ja skontrolowałem jego łokieć i przykładałem mocną presję, żeby złamać jego posturę, co pozwoliło mi go z powrotem obalić. A mówili, że aikido nie działa. Jednocześnie skontrolowałem plecy i złapałem kimurę. Przeciwnik się mocno złapał, więc zamiast wyciągać kimurę na siłę, zamieniłem ręce i przeszedłem do terikoplaty. Jest to bardzo fajna opcja, kiedy nie jesteśmy w stanie wyciągnąć ręki przeciwnika. Następnie trochę walki w stójce, nad którą staram się ostatnio mocniej pracować. Przeciwnik próbował mnie podciąć, a ja zmieniłem kąt, jednocześnie go zaciągając i dzięki temu zyskałem obalenie. W kolejnym sparingu szukałem przejścia z góry. Najpierw próba knee slide'a, jednak partner dobrze kontrolował dystans i nie byłem w stanie przejść za linię bioder. Skracałem cały czas dystans, szukając możliwości złapania połączenia z górą ciała przeciwnika. Kiedy partner poszedł po underhooka, wycofałem się, żeby stworzyć miejsce, a następnie wbiłem kolano do środka, jednocześnie łapiąc swojego underhooka, co pozwoliło mi przejść gardę. Położyłem moje kolano na brzuchu, żeby przejść do dosiadu, ale partner bardzo czujnie zareagował i cały czas się ruszał, nie pozwalając mi ustabilizować pozycji. W trakcie ucieczki był w stanie złapać moją nogę do X-a, a ja od razu pozbyłem się kontroli z biodra i zmieniłem kąt ustawienia, żeby nie wyciągnął mi taktarowa, a ja wtedy mogłem zaatakować swoim własnym taktarowym. W kolejnej akcji pracowałem z gardy i skupiłem się na kontrolowaniu ręki mojego przeciwnika. Zacząłem łamać jego posturę, następnie zablokowałem biodro i wrzuciłem trójkąt. Od razu próbował się wydostać, więc musiałem się skupić, żeby cały czas łamać posturę. Miałem zapięty trójkąt nogami, jednak moim celem była dźwignia na rękę. Musiałem znaleźć dobry kąt, żeby ją zablokować, a następnie przyłożyć presję, jednak przeciwnik cały czas się ruszał i starał się odkręcić swój łokieć. Żeby uciec, był zmuszony usiąść na tyłku i to blokowało mi dźwignię, ale dawało darmowego sweepa, a jak za darmo, to zawsze warto brać. Wstając, blokowałem górną nogę, żeby nie wpakować się w jakiegoś leglocka. W trakcie przechodzenia gardy szukałem możliwości złapania bodylocka, chociaż jedną ręką. Dzięki temu byłem w stanie ominąć nogi, obciążyć górę ciała przeciwnika i przejść gardę, dostając się do bocznej. Żeby wydostać się z gilotyny, zacząłem wywierać presję moim barkiem. Dzięki temu cały czas byłem bezpieczny i też pilnowałem tego, żeby moja głowa była po jednej stronie, a nogi po drugiej. Partner próbował złapać buggy choke'a, ale skupiłem się na tym, żeby odkręcać jego biodra. Dzięki temu nie miał dobrego kątu ani do poddania, ani do kontroli. Takie wydarzenia pokazują, jak świetną społeczność mamy w jiu-jitsu i jak potrafimy się zjednoczyć w dobrym celu. I to tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie.